Kiedy ostatni raz zaufałaś swojej intuicji, a ona okazała się właściwa? Od początku coś mi nie pasowało w nowym chłopaku mojej siostry, chociaż wszyscy w rodzinie byli nim zachwyceni. Michał miał stabilną pracę, był uprzejmy, pomocny, a moja siostra po raz pierwszy od lat wyglądała przy nim naprawdę szczęśliwie. Mama powtarzała, że to w końcu ktoś porządny, tata planował mu już świąteczny prezent, tylko ja nie potrafiłam się przekonać. Nie chodziło o żaden konkretny powód, raczej o ten jeden moment przy obiedzie, kiedy Michał sam z siebie zaproponował, że zaprowadzi moją córkę Lenę do łazienki. Niby nic, ale jego spojrzenie, kiedy patrzył na nią, sprawiało, że coś mi się zaciskało w żołądku. Kiedy Agata zapytała, czy Michał może zająć się Leną, gdy one pomogą mi w przeprowadzce, zawahałam się. On uwielbia dzieci, powiedziała z irytacją. Trenuje maluchy w klubie sportowym, Lena go lubi, po prostu przestań być paranoiczką. Zgodziłam się, ale tej samej nocy zamontowałam małą, ukrytą kamerkę w salonie. Nie mogłam się uspokoić. Zostawiłam Michałowi dokładne instrukcje, a kiedy żegnałam się z Leną, Michał pochylił się i powiedział: będziemy się dobrze bawić, prawda księżniczko? Lena cofnęła się i chwyciła mnie za rękę. Przez cały dzień zaglądałam na podgląd z kamery co kilkanaście minut. Wszystko wydawało się w porządku. Rysowali, oglądali bajki, jedli obiad. Zaczęłam się nawet zastanawiać, czy nie przesadzam, ale około piętnastej zobaczyłam, jak Michał bierze Lenę za rękę i prowadzi ją do jej pokoju. Powiedział, że pora na drzemkę. Usiadł przy niej na łóżku, drzwi zostawił uchylone i zaczął mówić. To nasza tajna zabawa, tylko dla wyjątkowych przyjaciół. Nie możesz powiedzieć o niej mamie ani cioci, dobrze? Zamarłam. W jednej sekundzie wzięłam klucze, telefon i wybiegłam z mieszkania. Dzwoniąc na sto dwanaście, łamał mi się głos, ale dyspozytorka mówiła, że patrol już został wysłany. Wbiegłam do mieszkania kilkanaście minut później. Policja już była na miejscu. Lena siedziała z kobietą w mundurze, a Michał był w kajdankach. Zdążyliśmy, powiedział cicho jeden z funkcjonariuszy. Nie doszło do niczego fizycznego, ale jego intencje były bardzo jasne. Wieczorem zadzwoniła Agata roztrzęsiona. Jak mogłaś? Przecież Michał nikogo by nie skrzywdził. Przeszukali jego mieszkanie i nic nie znaleźli. Nie odpowiadałam, po prostu wysłałam jej nagranie z kamery. Po drugiej stronie zapadła cisza. Trwała prawie minutę. Zadzwonię później, wyszeptała. Nazajutrz przyszła do mnie zapłakana. Znaleźli coś na jego komputerze. Powiedziała tylko tyle. Tydzień później prokurator powiedział mi, że gdyby nie moja szybka reakcja, mogłoby dojść do tragedii. Tamtej nocy tuliłam Lenę tak mocno, że nie mogła złapać tchu. I pierwszy raz w życiu byłam wdzięczna, że nie zignorowałam tego cichego, niewygodnego głosu, który we mnie drzemał.